Cześć ludziska, to ja, JJohnMinecraft, inaczej Marcin Lisowicz. Tak. To jest pierwszy blog informacyjny. Niestety bez Adriana. Tutaj jest takie zdjęcie, jeszcze nie widzieli mojego pulpitu, takiego tam. Bo może być, że zobaczycie jakąś grę, co się nie podoba wam. I już będziecie oceniać to po grach, których, które ja lubię, więc na potrzebę tego filmu stworzyłem, zrobiłem te, tego, włączyłem taką tapetę z moim kolegą na serwie. Bo to mój kolega też jest na wakacjach, nie będzie go chyba dwa lata. To jest taka pamiątka. A już te dwa lata mijają i tego po, powinien za tydzień wrócić. Się już nie mogę doczekać. No, a co do tego to zaczynajmy. Co do Minecraft Apokalipsa. Nic, będzie wychodził w piątki i soboty. No, może i czasem w niedzielę, ale rzadko. No właśnie. Niestety na Ice Tower nie będzie bloku, blogów informacyjnych. Strasznie długo zaj- dużo zajmuje mi wtedy film. Tak. I nie tak, że pięciominutowy film zajmuje mi trzysta osiemdziesiąt pięć megabajtów, czy więcej, chyba czterysta osiemdziesiąt pięć. A dziesięciominutowy film to u, dużo. Mm, tak więc nie będę nagrywał na Ice Tower. Eee, pełny obraz. O. Mm. O, obrazy mi się takie robią. Mm, tutaj ja jestem z Hizero, tutaj moja koleżanka. Ona robiła zdjęcia, no tutaj będą się zmieniać te zdjęcia na potrzebę filmu. Tak więc, no nie mam na razie nic do powiedzenia. Mm, wszystkie filmiki będą wrzucane w piątki, soboty, niedzielę. Mhm. Co ja miałem mówić?
Nic, to chyba tyle. Najczęściej blog informacyjny będą wychodzić tego z Adrianem, ale dzisiaj tak się złoży, że nie. O, kto chce, to niech zrobi mi intro i takie, lo, takie niech mi powie, jak można zrobić logo na nick w YouTubie, takie fajne logo, taki fajny napis. Bo widzę, prawie każdy ma, tak ja nie wiem, jak to zrobić. No tak więc to na tyle. Żegnam z wami, JJohnMinecraft, znaczy Marcin Lisowicz. Cześć.